Dzisiaj w pewnym sensie wieńczymy naszą całoroczną działalność w zakresie edukacyjnym dla dzieci. Urząd Komunikacji Elektronicznej prowadzi trzy kampanie: Klikam z głową, Koduj z UKE oraz Wiem co podpisuję, skierowaną do poszczególnych grup społecznych, ale dzisiaj w ramach ustanawiania rekordu Guinnessa w lekcji nowoczesnych technologii dla dzieci staramy się dzieciakom przekazać informacje o tym, w jaki sposób mogą bezpiecznie korzystać z internetu.
W ustanawianiu rekordu Guinnessa bierze udział 102 szkoły, które przystąpiły do tej akcji. Są to szkoły w Polsce oraz na Litwie. Mamy zgłoszonych prawie 30 szkół z Litwy i reszta to są szkoły z Polski. Te wszystkie szkoły, które zgłosiły się do akcji, w ciągu 45 minut odbywają lekcje o takiej samej tematyce, zgodnie ze skryptem, który został przygotowany przez Urząd Komunikacji Elektronicznej oraz Fundację Architects.
Przede wszystkim zaskoczyła kreatywność. Kreatywność młodych ludzi, bo wydawałoby się, gdy mówimy, gdy jesteśmy wśród nastolatków, że rzucamy hasło nowe technologia, to od razu może nam się narzucić, że gry, gry, gry i tylko gry, a wcale nie.
W czasie dzisiejszej lekcji dzieci poruszały się w obszarze nowych technologii, które już niedługo staną się naszą codziennością. Rozmawiały o inteligentnych miastach, o inteligentnym transporcie, o inteligentnych rozwiązaniach medycznych, a także o tym, jak będzie wyglądał nasz dom i rozwiązania, z których będziemy korzystać. Zastanawiały się, do czego może służyć czujnik ruchu, jak możemy go wykorzystać w gospodarstwie domowym. Zastanawiały się nad tym, jak one same w tej rzeczywistości będą się odnajdywały i czego muszą się nauczyć, żeby móc być częścią tej przyszłości, żeby móc z tego korzystać, ale żeby także współtworzyć tę przyszłość.